Hejka kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku nagrywam wreszcie rozdanie otwieranko, dokładnie konkursu grafowego i tutaj tak na wstępie malutkie info dla Was tutaj postanowiłam, że Was będę dodawać od 30 levela za darmo, bo dosyć dużo z Was no, chciałoby, żeby Was pododawałam, a w sumie 30 level to już nawet ok, tak więc mogę od tego levelka Was dodać, tak więc jak ktoś ma 30 level, to mogę Was dodać za darmo, a jeśli nie macie, to dacie na przykład coś z kolekcji, no i macie mnie w znajomych. Tak więc to tylko tak ogólnie. Teraz ja włączę sobie czat, oczywiście za każdego też krawka dziękuję. To tutaj odpalamy sobie boosta. Ja chciałam Wam powiedzieć, że w następnym odcinku powiem Wam, kiedy będzie specjalny live. Ja planuję specjalny live. Jeszcze teraz Wam nie powiem, kiedy będzie następny konkurs grafowy, a to z tego względu, że nawet nie wiem, na co robić. Ale wiecie, jak się mówi, pożyje się, to zobaczy. Tak więc zobaczymy, zobaczymy. I teraz tak, ja chciałam zobaczyć, ile mam w skarbonce. Ja mam w skarbonce 90 diamentów. O, widzicie, język mi ucięło. I mam 1 800 000 z hakiem. Co ja gadam w ogóle? 1 800 000 z hakiem mam fejmu. Dobra, ja stąd wychodzę. I tak, tutaj może sobie zajdę na pocztę, bo ja lubię wchodzić na pocztę. Patrzcie, to są grafy, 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 grafy. Dobra, tutaj to już się nie liczy. No, jednym słowem grafy, a grafy. Więc zachodzimy. I zwycięzcą w konkursie grafowym zostaje Fantazja 555. Gratulacje, misiaczku. Nagrodę zaraz tutaj rozdam od razu po odcinku i dogadam się z tobą, żeby ci mogłam zrobić jakoś pakiecik srebrny. Tutaj damy tobie grafeczka i póki co odbierzemy wszystkie takie poboczne nagrody. Oczywiście za wszystko, za tutaj, że ktoś mnie dodał do filmu i polubienia wszystkie, za polubienia moich looków, za polubienia mojego pokoju, artbooka, którego dawno jest nieaktualny. Dziękuję, Wiktoria, bez 1086. Bardzo dziękuję za poddarko. Buziaczek dla Ciebie i że moje statusy wszystkie tam lajkujecie. Ja Wam bardzo za to dziękuję. I teraz tak, tutaj wszystko jest otworzone, żeby tylko to było. I tak, zobaczmy, ile do levelu mi zostało. Do levelu mi zostało 1 200 000, a tutaj jest 1 800 000, plus jeszcze booster. Ja po prostu nie wierzę w to.
Że ja tyle odbieram grafów, bo mój rekord to był 3000 z hakiem. Tak więc pobijam rekord na maksa o jakieś 10 tysięcy. Przepraszam, tutaj timer sobie ustawiam. Tak więc to otwieramy to. Ja normalnie... O mój Boże, ile fejmu. Ile tych gwiazdek. Ja nie mogę, ja w to nie dowierzam. Ile gwiazdeczek. I teraz tak, ja z tym wyjdę. I patrzę, jak to będzie lecieć pięknie. O mój Boże, wbiłam. Patrzcie, wbiłam połowę! O, ja nie mogę. Oczywiście są super nagrody, po prostu ja w to nie wierzę, jakie one są prześliczne. Ja nie mogę, jakie prześliczne nagrody. Oh my god. Dobra, wybieram tą. <laughs> I tutaj mamy, poczekajcie, mam ponad 2 miliony 800, a do levela mi brakuje <gasps> 2 miliony 300, ja wbiję level! Ja wbijam 40 level! O mój Boże, ja chciałabym wam tylko powiedzieć, że ja kiedy zaczynałam ten konkurs grafowy, to miałam 37 level. Mi wbiliście w trakcie trwania konkursu 38, to wbiję 3 levele za konkurs grafowy? Ja nie mogę. Ja nie mogę. To otwieramy. Zbierałam ją przez dokładniej ponad 30 dni. Szybka matma, obliczajcie w komentarzach. Ja nie mogę, to tak ładnie sobie leci. Wbiłam ten level! Jakie piękne nagrody dostaliśmy oczywiście od Movie Star Planet. I oczywiście to jest sarkazm, bo to są po prostu nagrody do bani, ale mamy 40 level, ja wam nie mogę, ja wam dziękuję. Z całego serduszka. Po prostu ja was kocham całym serduszkiem. I tutaj zmieńmy sobie kolor. O, jakby też kogoś to interesowało, który mam jakby kolor włosów, skóry i też tam ubrań. Ubrania mam kolor ciemniejszy, to ja mam to, a włoski mam takie, tak więc no. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to jest to. I ja nie mogę, mam 40 level i do następnego brakuje nam 5 milionów, jej! <laughs> Ja normalnie nie wierzę, ja wam z całego serduszka dziękuję. Ja po prostu w to nie wierzę. Tutaj trzeba zmienić na 40. I ja tutaj normalnie nie dowierzam. Ja tutaj zobaczę, może ktoś tam napisał nam brawo levele, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję. Ale ładny pakiet masz. Tak więc Fantazja, jeszcze raz Ci gratuluję i życzę każdemu powodzenia w następnym konkursie grafowym. I to tyle w tym odcineczku. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji i zasubskrybujcie również mój kanał do live'ów, ponieważ tam niedługo pojawi się fajny live, właśnie też z okazji 40 levela. To co? Żegnam się z Wami i do zobaczenia do następnych filmików. Buziaczki, papatki!